Witam. W tej video-instrukcji przedstawię, jak grać w grę FarmVille. Głównym tematem gry jest zarządzanie własną farmą, na której zajmujemy się uprawą roślin, drzew oraz hodowlą zwierząt. Naszym zadaniem jest nadzorowanie i rozwój farmy, osiągając coraz to wyższe poziomy doświadczenia i zdobywając zablokowane na wcześniejszych etapach przedmioty. Gra wciąga w swoją rozgrywkę na długie godziny i nie da się ją szybko znudzić. Grają w nią zarówno młodzi ludzie, jak i dorośli. Przejdźmy zatem teraz do instrukcji. Aby uruchomić grę, musimy posiadać konto na Facebooku. Założenie konta zajmuje trzy minuty. Wystarczy udać się na stronę facebook kropka p l, wypełnić znajdujący się tam formularz i potwierdzić aktywację konta. Gdy już założymy konto, możemy uruchomić grę. W tym celu udajemy się na stronę w w w kropka farmville kropka com i klikamy na przycisk Play Now on Facebook. Automatycznie przeniesiemy się do portalu Facebook. Wpisujemy adres e-mail i hasło, jakie podaliśmy podczas rejestracji. Po zalogowaniu się portal zapyta nas o pozwolenie na uruchomienie aplikacji FarmVille w Facebooku. Należy zaakceptować tą informację. Teraz jesteśmy już w aplikacji FarmVille. Aby zmienić wygląd naszego farmera, najeżdżamy kursorem na postać i klikamy na nią lewym przyciskiem myszki. Teraz pojawi się okno zmiany wyglądu postaci, które w paru krokach umożliwi nam dostosowanie wyglądu do naszych upodobań. W górnej części ekranu znajdują się następujące elementy. Do najważniejszych, zaczynając od lewej strony, zaliczamy aktualna liczba monet. Będą nam potrzebne do kupowania nasion, drzew, zwierząt oraz innych pozycji w markecie. Aktualna liczba pieniędzy Farm Cash, również służąca do płacenia za towary w markecie. Fiolka z informacją o ilości punktów doświadczenia, które uzyskaliśmy. Po najechaniu kursorem myszki na ikonę fiolki pokaże się informacja o ilości punktów doświadczenia, jakie musimy zdobyć, by osiągnąć następny poziom. Kolejny element to ikona dymku. Po kliknięciu na nią możemy pozostawić wiadomość tekstową na farmie dla sąsiadów, którzy odwiedzą naszą farmę. Ostatnim górnym elementem jest nazwa właściciela farmy. W dolnej części ekranu od prawej strony znajduje się główny panel zarządzania naszą farmą. Górne cztery przyciski oznaczają przybliżenie widoku farmy, oddalenie widoku farmy, powiększenie okna farmy na cały ekran oraz aparat, którym możemy zrobić zdjęcie naszej farmy i pochwalić się znajomym. Znaczenie reszty ikon wytłumaczę już podczas wykonywania podstawowych czynności na naszej farmie.
Rozpoczynając grę, dysponujemy sześcioma kawałkami ziemi o kształcie kwadratów, które możemy zagospodarować. Aby utworzyć nowy obszar, czyli zaorać nowy kawałek ziemi, musimy skorzystać z narzędzia o nazwie motyka. Klikamy na ikonę motyki, a następnie wybieramy miejsce na naszej farmie, które będzie zaorane. Zaoranie będzie nas kosztowało piętnaście monet i doda nam jeden punkt doświadczenia. Tak przygotowany kawałek pola możemy teraz zasiać. Aby to zrobić, udajemy się do marketu, klikając na tą ikonę. Wyświetla nam się okno marketu. Jak widzimy, w markecie możemy zakupić nasiona, zwierzęta, budynki, elementy dekoracyjne. Możemy poszerzyć naszą farmę oraz zakupić maszyny. My teraz przejdziemy do kategorii nasiona. Każdy rodzaj nasiona posiada swój opis, który zawiera cenę sprzedaży, oznacza ona, ile otrzymamy pieniędzy za zebranie dojrzałych plonów. Czas oczekiwania na zbiór. W przypadku truskawek wynosi on cztery godziny. Po tym czasie będziemy mogli zebrać dojrzałe truskawki. Punkty doświadczenia informują nas, ile punktów dostaniemy za posianie nasion oraz koszt zakupu nasion. Wybierzmy truskawki. Przy naszym kursorze pokaże się ikona truskawek. Teraz myszką wybieramy ten kawałek pola, na którym będziemy chcieli zasiać truskawki i klikamy na niego. W ten sposób postępujemy z każdym rodzajem nasion w markecie. Drzewa i zwierzęta nie potrzebują specjalnych warunków, więc możemy je zakupić w każdym momencie. Teraz pozostaje nam czekać, aż skończy się czas dojrzewania. W przypadku truskawek potrwa to cztery godziny. Możemy stale monitorować, na jakim etapie dojrzewania znajdują się truskawki, najeżdżając na pole kursorem. Jeżeli proces wskaże sto procent, wówczas możemy przystąpić do zbierania plonów. Aby zebrać plony, należy najechać kursorem na to pole, na którym proces dojrzewania wynosi sto procent. Wówczas przy kursorze pojawi się ikona kosy. Akceptujemy nasz wybór i czekamy, aż farmer zbierze plony. Aby zarabiać więcej monet i punktów doświadczenia, potrzebni nam są sąsiedzi. U dołu ekranu znajduje się lista naszych sąsiadów. Aktualnie jest ona pusta. Aby dodać nowego sąsiada, w menu aplikacji klikamy na My Neighbor. Jeżeli nie mamy żadnych znajomych na koncie Facebooku, możemy zaprosić kogoś z zewnątrz, wpisując w pole Invite by Email adres mailowy znajomego i klikamy Wyślij. Jeżeli nasz znajomy odbierze i zaakceptuje nasze zaproszenie, to automatycznie zostanie on dodany do zakładki Moi sąsiedzi.
Gdy mamy już sąsiadów, możemy wysłać do nich darmowy prezent. By to zrobić, przechodzimy do zakładki Free Gifts w głównym menu aplikacji. Wybieramy prezent z poniższej listy i przechodzimy do wyboru sąsiada, który ma go otrzymać. Teraz wystarczy wysłać, klikając na Send FarmVille Gift Request. To wszystko w tym odcinku wideo instrukcji podstaw gry w FarmVille. Mam nadzieję, że dzięki tej instrukcji łatwiej będzie osobom początkującym zacząć grać w tą wciągającą na długie godziny grę.